Szczęść Boże, dziś obchodzimy święto ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Dzień, w którym wspominamy, jak mała Maryja została oddana Bogu w świątyni. To moment pełen czystości serca, zawierzenia i ufności. Maryja, niewinna, pokorna i całkowicie oddana Bogu, staje się dla nas wzorem zawierzenia. Jej ofiarowanie uczy nas, że prawdziwa świętość zaczyna się w ukryciu, w decyzji oddania Bogu swojego życia, takiego, jakim jest, ze wszystkimi ranami, pragnieniami, nadzieją i kruchością. Dziś właśnie pragniemy i my stanąć przy Maryi i powiedzieć Bogu nasze ciche tak. Zapraszam do modlitwy. Maryjo, Matko oddania i pokoju, w dniu Twojego ofiarowania stajemy przed Tobą z naszymi sercami, zmęczonymi, spragnionymi ukojenia, szukającymi bliskości Boga. Maryjo, otwieram przed Tobą moje zmęczone serce. Proszę, ukołysz je swoją łagodnością, tak jak matka tuli swoje dziecko, gdy drży od trosk, gdy nie potrafi zasnąć, gdy potrzebuje czyjejś obecności. Proszę, otul moją duszę Twoim pokojem, tak cichym, głębokim, który przenika jak światło o poranku. Niech Twoje matczyne dłonie odpędzą wszelkie lęki, a Twoje spojrzenie przyniesie nadzieję tam, gdzie ja sama już jej odnaleźć nie potrafię. Maryjo, w Twoim ofiarowaniu uczysz mnie, że Bogu można dać wszystko, nawet to, czego nie rozumiem, nawet to, co boli, co niesione jest w ukryciu i bezradności. Przynoszę Ci dziś moje życie, moje pytania, moje rany, moje pragnienia, ludzi, których kocham i tych, z którymi trudno mi iść przez życie. Weź to wszystko, Maryjo, i przedstaw Bogu, tak jak sama zostałaś mu ofiarowana, cała, czysta, gotowa na Jego wolę. Proszę, prowadź mnie drogą zaufania. Naucz mnie wierzyć, że Bóg troszczy się o każdy szczegół mojego życia. Maryjo, Matko mojego zawierzenia, prowadź mnie zawsze do Jezusa. Niech On stanie się moim światłem, moją drogą, moim pokojem. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam za tę wspólną modlitwę. Niech Maryja, która oddała swoje życie Bogu, otuli Was czułością i pokojem. Niech jej obecność towarzyszy Wam dzisiaj i w każdym dniu, przynosząc światło tam, gdzie panuje cień, i nadzieję tam, gdzie rodzi się zmęczenie.
Niech Bóg Was błogosławi przez serce swojej Matki.